Pilne. Przełomowe wiadomości. Drodzy widzowie, zatrzymajcie wszystko, co robicie, bo właśnie dotarła do nas szokująca informacja, która wywróci do góry nogami system emerytalny w Polsce. To, co zaraz usłyszycie, może zmienić życie milionów Polaków, nie przegapcie ani sekundy. Witajcie w kolejnym materiale, w którym ujawniamy to, o czym inni boją się mówić. Zaledwie kilka minut temu do naszej redakcji dotarły przecieki z samego szczytu władzy, które sugerują, że premier Donald Tusk właśnie podjął jedną z najbardziej przełomowych decyzji w historii polskiego systemu emerytalnego. Według naszych źródeł, premier wydał pilne polecenie Zakładowi Ubezpieczeń Społecznych, które może przynieść dodatkowe świadczenie w wysokości nawet tysiąc czterysta złotych dla wybranych grup emerytów. Ta bezprecedensowa decyzja jest odpowiedzią na rosnące koszty życia i trudną sytuację materialną wielu seniorów w naszym kraju. Nasze źródła donoszą, że nowy program wsparcia ma być realizowany w ramach szerszej reformy systemu emerytalnego, która ma na celu znaczącą poprawę sytuacji finansowej polskich emerytów. To jednak nie wszystko. Według informacji, do których dotarliśmy, dodatkowe świadczenie ma być pierwszym z serii kroków mających na celu kompleksową reformę systemu świadczeń społecznych. W kuluarach mówi się o możliwości wprowadzenia stałego mechanizmu waloryzacyjnego, który automatycznie dostosowywałby wysokość świadczeń do rosnących kosztów życia. Eksperci, z którymi rozmawialiśmy, podkreślają, że ta decyzja może mieć historyczne znaczenie dla systemu zabezpieczenia społecznego w Polsce. Profesor ekonomii z renomowanego uniwersytetu, z którym przeprowadziliśmy wywiad, twierdzi, że to może być punkt zwrotny w polityce społecznej naszego kraju. Według naszych informacji, proces wypłat ma rozpocząć się już w najbliższych tygodniach, a pierwsi emeryci mogą spodziewać się dodatkowych środków na swoich kontach jeszcze przed końcem bieżącego kwartału. Co szczególnie istotne, system wypłat ma być w pełni zautomatyzowany, co oznacza, że uprawnieni emeryci nie będą musieli składać żadnych dodatkowych wniosków. ZUS ma samodzielnie zidentyfikować osoby spełniające kryteria i automatycznie rozpocząć proces wypłat. Warto podkreślić, że ta decyzja nie jest jedynie jednorazowym gestem. Według naszych źródeł, rząd planuje wprowadzić szereg dodatkowych mechanizmów wsparcia dla emerytów, w tym możliwość wcześniejszego przejścia na emeryturę dla wybranych grup zawodowych oraz dodatkowe świadczenia dla osób z najniższymi emeryturami. Eksperci rynku pracy i polityki społecznej, których poprosiliśmy o komentarz, zwracają uwagę na potencjalne długofalowe skutki tej decyzji. Według nich może ona znacząco wpłynąć na poprawę jakości życia seniorów, ale również stymulować gospodarkę poprzez zwiększenie siły nabywczej znaczącej części społeczeństwa. Nie można jednak pominąć głosów krytycznych. Niektórzy ekonomiści wyrażają obawy dotyczące wpływu tych wydatków na stan finansów publicznych. Rząd jednak zapewnia, że środki na ten cel zostały zabezpieczone w budżecie państwa i nie wpłyną negatywnie na stabilność finansową kraju.
W międzyczasie do naszej redakcji napływają kolejne szczegóły dotyczące kryteriów przyznawania świadczenia. Według wstępnych informacji, pod uwagę brane będą takie czynniki jak wysokość dotychczasowej emerytury, staż pracy oraz sytuacja życiowa emeryta. Szczególną uwagę ma się poświęcić osobom samotnym oraz tym, których emerytury są znacząco poniżej średniej krajowej. Warto również wspomnieć o planowanych zmianach w systemie waloryzacji emerytur, które mają towarzyszyć tej decyzji. Według naszych informatorów, rząd pracuje nad nowym mechanizmem, który ma lepiej zabezpieczać emerytury przed skutkami inflacji. W kuluarach mówi się o możliwości wprowadzenia kwartalnych zamiast rocznych waloryzacji dla najniższych świadczeń. Ta informacja wywołała już znaczące poruszenie w środowiskach seniorskich. Przedstawiciele organizacji emeryckich, z którymi udało nam się porozmawiać, wyrażają ostrożny optymizm, podkreślając jednak potrzebę szybkiego wdrożenia zapowiadanych zmian. Warto zauważyć, że decyzja premiera wpisuje się w szerszy trend zmian w polityce społecznej obserwowany w ostatnich miesiącach. Eksperci zwracają uwagę na rosnącą rolę państwa w zabezpieczaniu potrzeb najstarszych obywateli, co może świadczyć o fundamentalnej zmianie w podejściu do polityki senioralnej. Według analityków rynku, ta decyzja może również wpłynąć na sytuację na rynku pracy. Zwiększenie bezpieczeństwa finansowego emerytów może przyczynić się do większej rotacji na rynku pracy i ułatwić młodszym pokoleniom wejście na rynek. To z kolei może mieć pozytywny wpływ na gospodarkę jako całość. Nie można również pominąć międzynarodowego kontekstu tej decyzji. Podobne rozwiązania są już z powodzeniem stosowane w innych krajach Unii Europejskiej, a Polska dołącza tym samym do grona państw aktywnie wspierających swoich seniorów. Warto również zwrócić uwagę na techniczne aspekty wdrożenia tego rozwiązania. ZUS już rozpoczął przygotowania do masowych wypłat, modernizując swoje systemy informatyczne i szkoląc pracowników. Ma to zapewnić sprawną i terminową realizację wypłat dla wszystkich uprawnionych osób. W tym miejscu należy podkreślić, że cała operacja ma być przeprowadzona z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa i poufności danych osobowych. Specjaliści do spraw cyberbezpieczeństwa zostali już zaangażowani w proces przygotowań do wdrożenia nowego systemu wypłat. Kolejnym istotnym aspektem jest planowana kampania informacyjna. Według naszych źródeł, w najbliższych dniach ma ruszyć szeroko zakrojona akcja informacyjna, mająca na celu dotarcie do wszystkich potencjalnych beneficjentów programu. Będzie ona prowadzona zarówno w mediach tradycyjnych, jak i cyfrowych, aby zapewnić jak najszerszy zasięg. Warto również wspomnieć o planowanych punktach konsultacyjnych, które mają powstać w większych miastach. Będą one służyć pomocą i informacją dla osób, które mają pytania lub wątpliwości dotyczące nowego świadczenia. Eksperci ZUS będą tam dostępni, aby wyjaśniać wszelkie niejasności i pomagać w sprawach formalnych. W kontekście tej decyzji nie można pominąć jej potencjalnego wpływu na lokalne społeczności.
Zwiększenie siły nabywczej emerytów może przyczynić się do rozwoju lokalnych przedsiębiorstw, szczególnie w mniejszych miejscowościach, gdzie emeryci stanowią znaczącą część populacji. To z kolei może przyczynić się do ożywienia gospodarczego w regionach, które tego najbardziej potrzebują. Warto również zwrócić uwagę na społeczny wymiar tej decyzji. Poprawa sytuacji materialnej seniorów może przyczynić się do ich większej aktywności społecznej i kulturalnej, co jest niezwykle istotne z punktu widzenia polityki aktywnego starzenia się. Eksperci podkreślają, że aspekt finansowy jest tylko jednym z elementów dobrostanu seniorów, ale często warunkuje możliwość realizacji innych potrzeb. W tym kontekście szczególnie istotne są głosy organizacji seniorskich, które od lat postulowały wprowadzenie podobnych rozwiązań. Ich przedstawiciele podkreślają, że ta decyzja może być pierwszym krokiem do kompleksowej reformy systemu wsparcia osób starszych w Polsce. Warto również wspomnieć o planowanych działaniach towarzyszących. Według naszych informacji, równolegle do wypłat dodatkowego świadczenia mają być wprowadzane programy aktywizacyjne dla seniorów, obejmujące między innymi bezpłatne zajęcia sportowe, kulturalne i edukacyjne. Ma to na celu kompleksowe wsparcie tej grupy społecznej. Nie bez znaczenia pozostaje również kwestia timingu tej decyzji. Wprowadzenie dodatkowego wsparcia w obecnej sytuacji gospodarczej może mieć szczególnie pozytywny wpływ na sytuację emerytów, którzy w ostatnim czasie szczególnie odczuli skutki wzrostu kosztów życia. Eksperci ekonomiczni podkreślają, że ta forma wsparcia może być szczególnie skuteczna w obecnych warunkach rynkowych. Warto również zwrócić uwagę na planowane mechanizmy kontroli i ewaluacji programu. Według naszych informacji ma zostać powołany specjalny zespół monitorujący, który będzie na bieżąco analizował skuteczność wprowadzonych rozwiązań i proponował ewentualne modyfikacje. Ma to zapewnić optymalne wykorzystanie przeznaczonych na ten cel środków. W kontekście tej decyzji nie można pominąć jej potencjalnego. ZUS planuje wykorzystać tę okazję do promowania elektronicznych form kontaktu z urzędem wśród seniorów, co ma przyczynić się do poprawy efektywności obsługi tej grupy klientów. Planowane są szkolenia i warsztaty z zakresu korzystania z platform cyfrowych. W podsumowaniu należy podkreślić, że ta bezprecedensowa decyzja może stanowić punkt zwrotny w polskiej polityce społecznej. Jej skutki mogą być odczuwalne nie tylko w wymiarze finansowym, ale również społecznym i gospodarczym. Będziemy na bieżąco informować o kolejnych szczegółach i postępach w realizacji tego programu. Zachęcamy do śledzenia naszych dalszych materiałów, w których będziemy szczegółowo analizować wszystkie aspekty tej przełomowej decyzji. A tymczasem, jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi informacjami, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i włączyć powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnym materiale.
Dołączcie do naszej społeczności już teraz. A tymczasem specjalnie dla Was przygotowujemy kolejny szokujący materiał o tym, jakie jeszcze zmiany szykuje rząd w systemie emerytalnym. Uwierzcie mi, to co usłyszycie, przekracza najśmielsze wyobrażenia. Musicie to zobaczyć. Bądźcie czujni, bo lada moment opublikujemy materiał, który wstrząśnie systemem emerytalnym w Polsce. To wszystko już wkrótce na naszym kanale. Pamiętajcie, jesteśmy tu dla Was i jako jedyni mówimy o tym, o czym inni boją się wspomnieć. Do zobaczenia w kolejnym materiale. A tymczasem nie zapomnijcie udostępnić tego filmu swojej rodzinie i znajomym, oni też muszą to wiedzieć. Uwaga! I jeszcze jedno, jeśli chcecie otrzymać powiadomienie jako pierwsi o nowych materiałach, koniecznie napiszcie w komentarzu ZUS. Będziemy informować Was na bieżąco o wszystkich zmianach. To był kolejny materiał specjalnie dla Was. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym przełomowym filmie.